Witam was bardzo serdecznie, jestem Mankelek i witam was już w 15 odcinku i mam nadzieję, że przed ostatnim odcinku gry Half-Life 2. Dość długo ciągnie się ta seria. Widzę, że was też to już powoli nie ciekawi, a chcę chociaż skończyć, żeby było skończone, więc ja po prostu, no mówię, raszujemy po prostu tą serię. Myślę, że ten odcinek, może kolejny, to będą ostatnie, bo chcę przejść Heavy Raina i w sumie już zacząć takie większe nagrywanie Half-Life'a, znaczy Dying Lighta. Właśnie w sumie wciągnąłem i ogarnąłem jedną rzecz, że Dying Light 2 będzie mi chodzi, więc świeżo po ukończeniu Half-Life Dying Lighta 1 zacznę nagrywać Dying Lighta 2. Taki mam co najmniej pomysł. Więc tak, niech tutaj się wszystko skończy, no niech i on tam tych zabije. A tutaj nie będę do nikogo strzelał, bo tak i tak, nic tutaj nie zrobię, amunicji żadnej sobie stąd nie żadnej sobie amunicji stąd nie wezmę i tylko ją stracę. No tutaj, no, o dobra, coś tam niby wziąłem, ale niedużo, dobra. Musisz mi to otworzyć. Otwórz mi to i lecimy, bo to tutaj nie ma czasu. Nie ma czasu, dok. Nie będę się tutaj stał i wiem, gdzie lecieć, to lecę. Bo nie ma sensu. O, tutaj jest telewizor, ale czemu on nie działa? Nie wiem. Dobra, nie będę czekał, aż on zacznie działać. Tylko idę, o, się tam napierdala z tym, go ukradną. Weźmy ten helikopter, ich weźmie. Dobra, jesteśmy gdzieś, gdzie już byliśmy. Ja je sobie zwalę, bo z nich powinno być ten
Well, Gordon Freeman. And about time, too.
apteczka, znaczy nie apteczka, tylko ta. No nie pamiętam. Zbroja, o, jak widzicie, tutaj wcześniej tego nie było. Coś się odjebało i to dość dużo się odjebało. Bo tutaj, jak widzicie, spierdalają ekran. No tutaj mam apteczkę. A tutaj się gościu spina.
Dr. Freeman? We're coming with you. You here, Dr. Freeman, we can finally make some headway.
No siema, siema. Dobra, dzięki. Ja się idę na wskazane miejsce.
We'll do whatever we can, Doc.
Dobra, ale ja nie potrzebuję pistolecików.
You lead the way.
Stójcie, o, tu.
Over here!
Tutaj się stójcie, bo będą strzelać. Dobra. To jest w ogóle inni ludzie, którzy się w sumie zgadzają na to, żeby walczyć jeszcze tam, bo kombinacie to już te inne, ten kombajny to jest już inna bajka całkowicie.
Watch out for the hoppers! They're everywhere!
Dobra.
Don't waste the hoppers, Dr. Freeman.
Kurwa, a, zajebiście. On se do mnie gada, a ja go tak w sumie go tak zabiłem. A, ich też już pozabijałem. Tak, dopóki to nie upadnie, to mi to nic nie zrobi. Dobra, zajebiście. Dobra, nie mam czasu na zawołanie. Tutaj idzie Strider. Pierwszy raz on będzie z nami walczył. W sumie wcześniej Strider z nami nie walczył. Teraz będzie walczył. Dobra, ja tutaj. Dobra. No i chuj. Robić rush, ale rush, który coś daje. No i tak, on dostał tym, ale go to nie zabiło. A jak widzicie, jak on tego przeszedł? Nie, to kurwa leci w moim kierunku, kurwa. O tak, dobra, leci. A zapomniałem. Dobra, bo ja chcę tutaj speedrunować, dobra, ten se od tego zginął. Ten od tego nie zginął. Ale zginął od beczki śmiechu. A tu sobie wezmę apteczkę. Tamten już zginął, wezmę sobie skrytkę. Dobra, nie ma czasu na was. Nie no, nie będę tego robił. A teraz jak to się... Tak, teraz te miny są moje. Jak ja je położę. Dobra, warto wiedzieć, dobra, lecimy dalej. Mamy 5 minut. Ale dalej mamy dużo... Dużo do przejścia. Tam chyba nic nie ma nad... W sumie nie wiem. Jest tutaj jakiś pokój.
Called me a collaborator, as if such a term were shameful.
O!
No greater endeavor exists than that of
O, zombiak się zespawnował na nas, zajebiście. Dobra, amunicja i tyle. Dobra, zjeżdżaj mi kurwa z drogi, baba. Dobra, lecimy, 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 bo nie ma czasu. Tutaj będziemy musieli przejść przez ten. Oni, wy macie czekać tu.
We hope for one more fighter to help storm that barricade.
Czekajcie tu, a ja idę was uwolnić.
Guessed it would be you.
Dr. Freeman, I'm coming with you.
No kurwa, coś wam powiedziałem wcześniej. No dobra, napierdala się z tym headcrabem. No dobra, raszujemy, raszujemy, raszujemy. Nie ma czasu na... No, kurwa, jeszcze te debile są tutaj. No, myślę, że już nie ma. Leczymy się. No ty dziwko. O, to mu nic nie robi. Ale to już mu zrobi krzywdę. Tutaj sam mogę poprzełączać? Nie. Skrzynki sobie wezmę, porozwalam, bo akurat jak mi się skończy amunicja, no to akurat będzie troszeczkę przesrane, bo nic nie zrobię. No, rozwal się. Dobra. Opla. W ogóle nawet nie wiem, czy jest możliwość tak, żeby przejść tam, jak oni wychodzą. Dobra. Dobra, trzeba się sprężyć ruchy. No, jeszcze tam na dachu są pajace. Dobra, chuj z nimi. Lecimy dalej. No, otworzę wam tą bramę. Lecimy. Teraz się z nimi żegnamy. Chyba.
No co za debil. Dobra, mamy 9 minut.
Cover me while I reload.
9 minut. Ja spróbuję... Nie no, kurwa, pierdolę, dzisiaj robię dłuższy odcinek. Zostawiam Cytadelę na następny odcinek. A dzisiaj chcę dotrzeć do Cytadeli. Została mi około godzina gry. No co, kurde. Tak będę... Dobra, ulecz mnie. Daj mi apteczkę.
Here, patch yourself up.
Dzięki. Będę tak kurwa raszował, to kurwa zginę. Dobra. No sunąć dupy.
Take this med kit.
Kurwa nie mam. Myślałem, że mam. No mam haki.
Reload.
Ale ja mam kurwa cela, że ja czegoś takiego nie trafiłem. Dobra, przesuń się.
Here, take this med kit.
Jazda, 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 jazda. Leczenie, leczenie, nie mogę się uleczyć już więcej, dobra. W górę, dobra. Wyjebane, kurwa, w te wszystkie, kurwa, ukryte rzeczy. No, bo kurwa, to było chyba ukryte. Dobra, bo tutaj jest ten. Myślałem, że kurwa ukryte to jest kurwa to drugie, ale dobra.
Cover me while I reload.
O, że te przejście tutaj. Dobra, teraz wiem, gdzie ja mniej więcej w sumie chyba będę. Ta.
Let me get out of your
Nie, dobra, nie, to nie jest ten etap, ja pierdolę, tu. Nie, to kurwa została mi godzina gry, ale to będzie takie dość długa kurwa godzina. W godzinę to bym się wyrobił, ale to kurwa mi się... Ja już po prostu nie chcę tego kurwa grać. Chciałem sobie tak pograć, myślałem, że kurwa se nagram, bo nagram coś, co w sumie znam. A jak widzę, jak to się kurwa dłuży. A chcę se kurwa skończyć. Jeszcze to jest tak mało celne.
Gotta reload.
Dobra, ja... Łapcie kurwa beczki śmiechu. No, żebym ja też przypadkiem takiej kurwa nie złapał.
No, tam ten Styler w ogóle przeszedł. No. Pogadaj ze mną, tak? Otwórz tutaj, otwórz.
It is you, isn't it? Give me a minute. I'm gonna plant some charges and blow this open.
No, otwieraj, dobra, teraz ja się będę musiał chronić. Przez chwilę. Tak, żeby inaczej przecież. Myślę, że nie mogłoby być inaczej, ale z tego co widzę, to no tutaj mnie już atakują ci mocniejsi, oni są tak zajebiście kurwa ukryci, że ja nie jestem w stanie im nic zrobić. No, niby mogę, ale mało co. Dobra, otwieraj już tamto przejście. No, ostatni ładunek, no dobra. Ale bo się amunicja w tym skończy. No szybko, szybko. To nie usłyszę zaraz, no cofnij się, zaraz wybuchnie, dobrze. To niech wybucha. Dobra, elo.
Lead the way.
Bo ja nawet z wami nie gadam.
Looks nasty.
To poradzicie już sami. No tutaj jest taki etap, który nie jest dość fajny. Znaczy po prostu długo się go przechodzi. O, na przykład to muszę mieć tu. O, dobra, czekaj. No, dobra. O, dobra. Za bardzo kozacze. O, tak to będę miał tu. No kurwa, wskacz na to, no i chuj. Chuj, zaraz zginę. Dobra, pierdolę, elo. Kurwa, chcę to szybko przespeedrunować, bo nie chce mi się już kurwa w to grać. Giń. Muszę się... Dobra, plus jest takie, że tutaj nie ma w sumie innych zombiaków. Tylko są te podstawowe.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. No, dostałem osiągnięcie, że jakieś piekło przeszedłem.
It's me. Open the door.
A tutaj wam otworzę i lecimy, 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 bo czasu nie ma, panowie.
I see you made it through.
Panowie, mamy 15 minut. Ale się nawet nie zbliżyliśmy jakoś bardzo do końca.
Freeman, if you were looking for a place...
No, gadaj se tam. Chuj mnie obchodzi, co ty mówisz. Ja tutaj po prostu chcę to przejść, wezmę sobie shotguna, jakbym miał jakichś przeciwników, tak żeby im po prostu wyjebać. Raz porządnie.
I can't take it anymore.
Tutaj sobie gadają, płaczą. Te? Którędy ja mam przejść? No ja muszę czekać. O, tutaj sobie most jakiś otworzyli. Otwieraj, otwieraj kurwa drzwi. Które drzwi mi otworzysz? O, zajebiście, most się zniszczył.
Open the door.
What's the password?
Password.
Zajebista hasło. Dobra, jesteś głupia, bo...
Freeman, you're not leaving without me.
Kurwa. Myślałem, że ją ratuję, ale mi się nie udało. Dobra, chuj, lecimy dalej, pierdolę.
Loss detected.
Ale trochę tak... A. Trochę sobie przesadziłem i tak... Dobra, zapiszę. Jak nie mam za... Dobra.
Okay, come across.
Chuj z wami, zjazda z kurwami.
I'm sorry, Freeman.
Here, patch yourself up.
Dzięki. Dobra, radźcie se sami. Tędy mam kurwa pójść. Tutaj, dobra. Tutaj na górę. Lecimy. No Jezu, jeszcze te dziwki pierdolone.
Minor lacerations.
Medkit. Got one.
Medical
No ja, żeby mnie kurwa zabił. Nie? Dobra, daj mi apteczkę.
Take this medkit.
Lecz mnie pewnie.
signs critical.
Dobra. Dobra.
Dawaj. Nie no, ja kurwa muszę pójść tam do tego jebanego headcraba i drugiego. I trzeciego. Plus jest taki, że jest dużo amunicji. To dajcie chwilę. Dobra, no jazda z wami. Nie ma czasu tutaj. Tak sobie... No, dobra, zajebiście. Rozrysowałem jak mniej więcej ile będzie jeszcze tego. I sobie przypomniałem, ile jest tych rzeczy w sumie i ja nie wiem, czy się wyrobię w dwóch odcinkach. Chciałbym się wyrobić, a to bym chyba musiał zrobić po prostu godzinne odcinki.
Wait for me, Dr. Freeman. I'll come with you.
A za bardzo to... No mi się tak... No nie pisze mi się robienie czegoś takiego. No widać, że jest już tutaj chyba wojna.
Freeman, I'll come with you.
Dobra, będę... Dobra, ten gada mnie tak bardzo nie dojebał jak wcześniej.
While I reload.
Więc lecimy. Umierajcie, ludzie. To dużo was tutaj. Dobra, umierajcie. Dobra, ten jest zabity. A oni tutaj zejdą? A, zejdźcie, bo kurwa strzelają do mnie. Jeszcze granatami rzucają. Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy. On tak kurwa zajebiście skoczył, jakby wyglądało, jakby przeskoczył. Dobra, ja mam iść na... No nie, ty głupia cipo. Dobra, podziałało. To co chciałem. To zrobiło. Dobra. Dobra.
No i idealnie wyczyszczone. No prawie wyczyszczone, te pajace dalej tam są. No. No, tam są kolejne te pierdolę to. Kotek, bądź cicho. Dobra, teraz zmierzamy do tego, do... Nie wiem, czy do spotkania się z Alex? Tak, do spotkania się z Alex, dobra. Dobra. Ja się uleczę. No, daję apteczkę. Dobra, Alex, kurwa, nie ma czasu, wypierdalaj.
Can I find you here? I got Dr.
Idź, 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 idź. Ty głupia babo, ja pierdzielę.
Let's go.
<clears throat> Już, idziemy, już. Dobra, pozabijałeś tutaj dużą ilość ludzi. A ich jakoś kurwa nie. O, za mnie rewolwerowiec. No jedna z... jeden nabój w komorze. Dobra, to kurwa kuszą też mogę. Póki strzelam celnie, to mi to nie przeszkadza.
Well, we're in luck. There's a generator in the square outside. We're trying to disable as many as we can to loosen the Combine's grip on this sector.
Dobra, gadaj sobie, głupia babo.
To expose the core, then I'll need you to hit it with a burst from the gravity gun. In the meantime, watch my back.
We were looking to join you, Dr. Freeman. Yeah.
Tak, no dobra, lecimy, lecimy, bo czasu nie ma. No tutaj jeszcze spędzimy gdzieś z 5 minut, kurwa, na bezsensownym strzelaniu się.
Hurry! Cover me!
Dobra, nie żyjecie. Dobra, włączaj to szybciej.
This shouldn't take too long. As soon as the generator's down, I'll open that gate and we can get out of here. It's a standard panel.
O.